Kinie robi robot? W jakich filmach występują roboty? Jaką pełnią w ich rolę? Dlaczego lubimy je oglądać na dużym ekranie? Wykład poprowadzi doktor Małgorzata Cekiera. Zapraszam.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Muszę przyznać, że czuję się troszkę um, nietypowo, ponieważ mój, moja dzisiejsza prelekcja skierowana jest do dzieci w wieku siedmiu do dziesięciu lat. Widzę, że na widowni mamy trochę starsze osoby, więc myślę, że mam nadzieję, że może online oglądają mnie osoby, do których jest to skierowane. Natomiast zapraszam, jeżeli są w okolicy dzieciaki, zapraszam na tak naprawdę rozmowę, więc zapraszam im bliżej, tym lepiej. Dzieci, które mnie słyszą, które są w okolicy, chodźcie, porozmawiamy trochę o tym, jak w kinie wyglądają roboty, czy lubimy oglądać filmy z robotami. A kto z pozostałych osób, którzy są może nieco starszymi widzami, miałby ochotę dołączyć, to możecie dołączyć i wyobrazić, przypomnieć sobie, jak reagowaliśmy na filmy, jak reagowaliśmy na roboty, kiedy byliśmy dziećmi. No dobrze, spróbujmy zatem, postaram się w taki sposób to przedstawić, żeby może każdy znalazł coś dla siebie, ale podejrzewam, że dla starszych będzie to raczej powtórka rzeczy, które może dla, dla was wydają się oczywiste, ale sprawdźmy to. Moi drodzy, zacznijmy, zanim powiemy sobie, o co robią roboty w filmie, to zastanówmy się, co to w ogóle jest robot. Czy wy wiecie, co to jest robot? Widzę, że ktoś tu ma jakiś pomysł. Co to jest robot? Właśnie. Robot, tak najogólniej rzecz ujmując, to jest pewna maszyna. E, maszyna, która służy do czego? To może być na przykład maszyna, która zastępuje pracę człowieka, która pomaga w pracy człowiekowi, więc ma różne zadania do wykonania. Jest to więc właśnie, podsumujmy sobie to, co wy powiedzieliście tutaj, maszyna, która pomaga w pracy albo zastępuje człowieka w pracy, ale oczywiście nie tylko. Czy korzystamy w domu z różnych robotów? Tak. Z jakich robotów? Robot kuchenny. Oczywiście, to też jest robot. Słuchajcie, w naszym codziennym życiu dużo jest robotów. To już powiedzieliśmy, do czego służy. A teraz pomyślmy jeszcze, kto wymyślił robota.
Człowiek, ale słuchajcie, tu jest właśnie taka trochę, zrobiłam to trochę celowo. <laughs> Dokładnie tak. To znaczy roboty były wymyślane już dużo, dużo wcześniej. Nawet w średniowieczu już tworzono pewne roboty, ale kiedy myślimy o tym słowie robot, no to tutaj bezwzględnie Karel Čapek, a tak naprawdę jego brat. To jego brat podsunął mu ten termin. Z czym nam się kojarzy słowo robot? Z robotą. Tak, bo to od tego słowa, które akurat w języku czeskim ma trochę inne znaczenie, zbliżone, ale troszkę się różni. Natomiast Karel Čapek użył tego słowa, które wymyślił jego brat, w dramacie R U R, który właśnie mówi o, o robotach. I dzięki tej książce, więc można powiedzieć, że robot ma sto lat, obchodzi setną rocznicę urodzin, bo pierwsza jakby publikacja była w tysiąc dziewięćset dwudziestym, ale tak naprawdę tysiąc dziewięćset dwudziesty pierwszy, kiedy poza Czechy dotarł ten termin i jest teraz powszechnie wykorzystywany. No dobrze, słuchajcie, już wiemy, co to jest robot, do czego służy robot, tak mniej więcej, nie do końca, ale tak powiedzieliśmy sobie pokrótce. Kto ten, przynajmniej to słowo wymyślił. I słuchajcie, jakie to jest ciekawe, że pierwsze, widzicie, w literaturze pojawia się to słowo, a dopiero przechodzi na inne dziedziny. No dobrze, teraz chciałam, żebyście zrobili taki eksperyment, bo mówiliśmy trochę o tych robotach, ale kiedy zamykamy oczy i zastanawiamy się, zastanawiamy się, jak wyglądają roboty, to co wam przychodzi do głowy? Jaki kształt ma robot? Nie da się opisać. Może ktoś jednak ma jakieś, zamykając oczy. No właśnie, ktoś widzi, ktoś widzi jakichś ludzi, czyli roboty, które są podobne do człowieka. Zadałam to pytanie dlatego, żeby pokazać wam, że to w jaki... No właśnie, mówiliśmy o robotach kuchennych, ale kiedy zamykamy te oczy, to w pierwszej kolejności bardzo często, pewnie nie nam wszystkim, ale bardzo często te roboty przypominają wam bardzo konkretne właśnie postaci. Dlaczego? Dlatego, że to, jak wyglądają roboty, bardzo często um, jest uzależnione od filmów, które oglądamy, które gdzieś krążą w naszej kulturze. Czyli właśnie z kultury popularnej czerpiemy taką, można powiedzieć, może nawet nie inspirację, ale utrwalają wizerunek robota. No dobrze, pójdźmy dalej. W jakich filmach możemy zobaczyć roboty? Czy wiecie, jak nazywają się filmy, w których bardzo często, no bo robot tak naprawdę możemy zobaczyć w każdym filmie. Nie ma tutaj problemu, ale są Coś, co nazywamy gatunkiem filmowym, w którym występują częściej niż w innych. Science fiction, czyli inaczej filmy fantastyczno-naukowe. Bardzo się cieszę, że mam taką aktywną publiczność <laughs> w każdym wieku. To jest super. Od razu inaczej się prowadzi taki wykład. Dlaczego akurat w tym gatunku? Tutaj może dla tych młodszych em, e, słuchaczy słowo wytłumaczenia, co to w ogóle jest gatunek. O gatunku filmowym mówimy w sytuacji, w którym coś się w filmach powtarza takiego samego. Jeśli chodzi o filmy fantastyczno-naukowe, czyli inaczej science fiction, to tutaj bardzo często pojawiają się jakieś tajemnicze wynalazki, jakaś właśnie sztuczna inteligencja, podróże kosmiczne, kontakty z obcą cywilizacją. To jest coś, co się bardzo często pojawia. Możemy się zastanowić, czy te dwa gatunki, film fantastyczno-naukowy a fantasy, no, opowiadają o wymyślonych światach, ale czymś się jednak różnią. Czym się różnią? Czy ktoś z was ma jakiś pomysł? Tak? Jest wiedza, czyli jak jest wiedza, to jest nauka. I właśnie mówiąc o science fiction, to często mówimy o tych wynalazkach, czyli są potrzebni jacyś naukowcy, którzy wymyślają wynalazki. A w fantasy co mamy raczej, do, z czym mamy raczej do czynienia? Właśnie wróżki, czyli jakaś magia. Ten świat, który jest stworzony, jest stworzony za pomocą magii, a nie za pomocą naukowych wynalazków. Oczywiście my tu bardzo na potrzeby tego, tej prelekcji upraszczamy, ale tak możemy głównie rozróżnić te dwa gatunki. No dobrze, kiedy mówimy o science fiction, to właśnie to tak podsumowując to, co powiedzieliśmy do tej pory. Mamy zazwyczaj akcję dziejącą się w przyszłości, na, na, no właśnie, na której w czasie tych, akcja filmu ma miejsce na jakichś stacjach kosmicznych, w galaktyce albo na statkach jakichś kosmicznych. No i tu już mówiliśmy, że naukowcy odgrywają też ważną rolę, tworząc jakieś wynalazki. Kosmonauci, roboty, mieszkańcy obcych planet. To jest świat, który możemy spotkać w gatunku filmowym science fiction. Ponieważ mówimy o przyszłości i o światach, które nie istnieją, to tak naprawdę dużą rolę odgrywa coś, co nazywamy scenografią. W filmach możecie zobaczyć coś, co otacza bohatera, jakiś krajobraz, jakieś um, elementy tego świata, e, które bardzo ważne są właśnie w science fiction. Dlatego, że właśnie duża rola wyobraźni, kiedy tworzona jest scenografia. No dobrze, ale idźmy dalej, bo my mówimy o robotach przecież. Ale wiemy już, gdzie te roboty mogą występować, więc powiedzmy sobie, jak w tych filmach wyglądają. Mają różne odmiany i chciałabym teraz, żebyśmy o tych odmianach porozmawiali. Czy ktoś z was wie, co to jest cyborg? Tak, ty wiesz?
No właśnie, to jest pewne połączenie człowieka z maszyną. Dosyć takie nietypowe. Słuchajcie, tutaj możemy powiedzieć o filmach raczej dla dorosłych, ale czy są też takie filmy dla dzieci, w których występują cyborgi? Ktoś zna jakiś taki przykład? Dla dzieci. <laughs> Ale dla dzieci również takie się filmy pojawiają i jest to Inspektor Gadżet. Jest to, jakby nie było, postać, która jest człowiekiem, ale ma elementy, które należą już bardziej do świata związanego z maszynami, z robotami. Tutaj akurat widzicie, że z głowy wychodzi mu taka dodatkowa ręka. Te wszystkie jego właśnie gadżety służą temu, żeby no, coś wykonać lepiej. Bardzo popularne. Co, co jest takiego też charakterystycznego dla um, inspektora Gadżeta? Co on ma takiego dziwnego w swoim ciele, co się właśnie wydłuża? Ręka, ręka Gadżeta, która jest w stanie po prostu polecieć prawie w kosmos. No dobrze, czyli cyborgi to jest takie połączenie człowieka i maszyny. Ale mamy do czynienia też z czymś, co nazywamy androidami. No tutaj raczej przykład nie jest z, z filmów dla dzieci, ale może kiedyś będziecie mieli okazję zobaczyć nawet nie film, tylko serial. Czyli co to jest? Tu już starsi, tak, Star Trek i bohater, który, który nazywa się Data, który, no właśnie, co to jest za niezwykły robot? No właśnie, nie wiem, czy właśnie udaje, czy przede wszystkim jest podobny do człowieka. Czy na pierwszy rzut oka, dzieciaki, które tu oglądają, czy na pierwszy rzut oka wygląda ta postać na robota, czy na człowieka? Na człowieka, właśnie. Dlatego, że androidy są bardzo, bardzo podobne do ludzi. No dobrze, słuchajcie, jesteśmy w strefie Lema, więc tutaj odniesienia też do książek, ponieważ filmy science fiction, które opowiadają o robotach, bardzo często czerpią inspirację z książek. Jesteśmy w strefie Lema, no więc tutaj przykład jednej z książek, których akurat Stanisław Lem napisał dużo, dużo więcej. Opowieści o pilocie Pirksie. Bardzo możliwe, że wkrótce będziecie mogli przeczytać fragmenty na, na waszych lekcjach. Ale słuchajcie, dodałam tutaj, tutaj też jedną książkę Alfreda Szklarskiego. Dodałam dlatego, że no słuchajcie, my jesteśmy akurat nie tylko w strefie Lema, ale też blisko rzeki, która jak się nazywa? To jest Rawa, dokładnie. I tutaj też pojawia się w tytule Sobowtór profesora Rawy. Alfred Szklarski to pisarz, który większość swojego życia spędził w Katowicach. Co prawda pisał, i tutaj wasi rodzice pewnie będą mogli pamiętać książki Alfreda Szklarskiego, które opowiadają o Tomku Wilmowskim, który podróżuje z jednego kontynentu na drugi i poznaje ludność rdzenną. Natomiast tu akurat taka nietypowa jego książka, która właśnie opowiada o między innymi androidach, czyli jest też z gatunku science fiction. Ale tutaj ten tytuł akurat pomyślałam, że do Rawy będzie również pasował. Słuchajcie, na zakończenie, bo to akurat jest takie krótsze wystąpienie, na zakończenie chciałam pokazać wam dwa przykłady filmów, w których występują roboty. Żebyśmy mogli też się zastanowić, ja rozumiem, że wy nie wszyscy może jeszcze oglądaliście. Czy ktoś ten film ogląda? Stalowy Gigant, tak. Słuchajcie, polecam wszystkim dzieciakom ten film. To jest przepiękna opowieść o przyjaźni. Właśnie stalowego giganta, który możecie zobaczyć tutaj na tym, tym kadrze, oraz małego chłopca. Słuchajcie, to jest opowieść, nie chcę wam zdradzać, ponieważ widzę, że tutaj nikt z dzieciaków jeszcze, jeszcze, mam nadzieję, tego filmu nie oglądał. Nie chcę wam do końca zdradzać, o czym on jest, ale na podstawie tego filmu, kiedy będziecie oglądać, zastanówcie się, no właśnie, czym się różni taki robot od człowieka? Czy nie okazuje się, że jest to robot, który tak naprawdę wykazuje więcej uczuć niż niejeden człowiek? Czy bycie robotem to oznacza bycie kimś, kto jest pozbawiony tych uczuć? I w końcu myślę, że te filmy o robotach, które oglądamy, więcej mówią o nas samych, o człowiek, o człowieku, o ludziach, niż tak naprawdę o świecie robotów. To jest też przykład na film, który opowiada o tym, że to, kim jesteśmy, nie jest zależne od tego, skąd pochodzimy, ale jest to też w części nasz wybór. Jest to film bowiem również o odwadze i o braniu odpowiedzialności. Bardzo, bardzo wzruszający film. Ci z Państwa, którzy oglądają, chyba mogli, mogą to potwierdzić, potwierdzają. No i jeszcze jeden film nie mniej wzruszający, jako przykład. Wall-E, tu już widzę, że dużo więcej z młodszej publiczności oglądało ten film. O czym jest ten film dla was? No właśnie, mamy tutaj już dwóch robotów, czyli mamy właśnie taką przyjaźń, może nawet trochę miłość między dwoma, dobrze, nazwijmy sprawę po imieniu, miłość między dwoma e, robotami. E, I słuchajcie, znów, to jest film, który dzieje się, w ogóle to jest bardzo ciekawe. Ja mówiłam, że filmy science fiction dzieją się na obcych planetach, a akurat tu mamy takie dwa przykłady filmów, które raczej dzieją się na Ziemi, ale ta Ziemia, którą możemy zobaczyć z filmu Wall-E, jest już Ziemią z przyszłości, na której jest tak dużo śmieci, że no, nie jest to możliwe już dłużej do zamieszkania przez ludzi miejsce.
Dlatego takie właśnie roboty mają oczyścić nasz, naszą ziemię. Słuchajcie, jakie jest też przesłanie tego filmu? Czemu akurat się pojawiają tutaj roboty? Żeby też pokazać nam, kto, komu bardziej na naszej ziemi e, zależy. Jak wynika z tego filmu? Nie wiem komu bardziej, ale komu zależało na losie Ziemi? Robotom. Więc słuchajcie, w filmach o robotach dużo możemy się dowiedzieć, no nie tylko właśnie o samych robotach, ale o tym, o naszych emocjach, o właśnie tym, komu na tych naszych relacjach, komu na naszej ziemi w tym akurat przypadku zależy najbardziej. Zachęcam was, żeby oglądając film, żebyście właśnie zastanawiali się, jak w tych filmach, które oglądacie, czemu akurat zostały wykorzystane roboty i co nam te roboty mogą powiedzieć o nas samych. Słuchajcie, ja tutaj i rodziców, i dzieci zapraszam serdecznie do Kina Kosmos. Przy okazji taka krótka reklama, gdzie oprócz seansów dla dzieci mo- możecie brać udział również w warsztatach filmowych, żeby trochę poznać kino od kuchni. Ja serdecznie dziękuję i młodszym, i starszym za uwagę i zapraszam do Kina Kosmos. Dziękuję.
Górnośląsko-Zagłębiowska Metropolia to najmłodsza metropolia w Europie i pierwsza powołana ustawą w Polsce. Tworzy ją związek czterdziestu jeden miast i gmin zlokalizowanych w centralnej części województwa śląskiego. Rozwijają się tu nowe technologie związane z branżą automotive, I T czy z medycyną. G Z M to kształtowanie ładu przestrzennego, wspieranie rozwoju społecznego i gospodarczego, zadania związane z transportem publicznym, by łatwiej było wszędzie dojechać, współdziałanie w ustalaniu przebiegu dróg krajowych i wojewódzkich i promocja obszaru, bo to niezwykły obszar i niezwykli ludzie. Dowiedz się więcej na w w w kropka metropolia g z m kropka p l.
Erasmus plus, Europejski Korpus Solidarności. Nowe perspektywy, szersze horyzonty. Środowisko i walka ze zmianą klimatu. Włączanie i różnorodność. Transformacja cyfrowa. Uczestnictwo w życiu demokratycznym. Nowa perspektywa finansowa dwadzieścia jeden dwadzieścia siedem.